Witam, witam. Zdążyć przed ciągnikiem, przed traktorem, część druga. Jak już widać, rolnik zaczął tutaj, nie wiem, czy to jest siane, czy tylko nawożone. Także kawałek jest zrobiony. Oczywiście nie będę mu na to wchodził. Tam go widać. Pojechał na tamto pole. No, zrobiłem dosłownie pięć kroków. Pierwszy sygnał i mam w grudzie monetkę. No i zaczynamy od fenolka Cesarstwa Niemieckiego, tysiąc dziewięćset siódmy rok. I lecę dalej. Wieje dzisiaj tragicznie. Mam nadzieję, że trochę zasłonię. A, myślałem, że może guzior. Już takie coś kiedyś wykopałem. Jakiś trybik. Sygnał sześćdziesiąt trzy. Z, z dosyć dużej dziury wyszła monetka. Chyba monetka. O, jeszcze mi spadła. O! Jest dwudziesta czwarta część talara. I nie fals. Przeczyszczę. No i całkiem ładny. No trochę jest ugryziona. Ale całkiem przyzwoity stan. Sygnał czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt. Tak dosłownie wyjąłem szpadlem ziemię i leży pół silver grosza.
Wieje strasznie. tysiąc osiemset dwudziesty szósty rok. No i elegancko. Obok, dosłownie kawałek dalej, mam bardzo podobny sygnał. Spróbuję wykopać na żywo. Jest tutaj. A, już widzę. Ucha. No niestety. A sygnał był bardzo podobny. sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy. Mauser. No i mamy następny krążek. A dwójeczka. Dwójeczka Cesarstwo Niemieckie. tysiąc osiemset siedemdziesiąty piąty. Jest kolejny fancik. Warty pokazania. E, obciążnik do sukni, ołowiany, z uszkiem. Całkiem fajnie się zachował. Super. No jest pięć centymetrów. Ja już widzę. Jest, jest krążek. pięć groszy. Teraźniejszy. dwa tysiące szósty rok. I ta patyna zielona. Coś pięknego. Mamy dziesięć groszy P R L. sześćdziesiąty pierwszy. siedemdziesiąty siódmy. Wyszło w międzyczasie trochę grosików współczesnych. Teraz jest monetka w grudzie i podejrzewam, że, że też współczesna. Wieje strasznie. Tak. Współczesne dwa grosze. Pole naprawdę zasiane grosikami.
Już trochę pola zrobiłem. I teraz taka podkładeczka wyszła. Potrafi naprawdę zdenerwować człowieka. Szukasz, szukasz, sygnał jak dzwon. A to takie małe aluminium. Wpadnie w szczelinę. Jest sygnał, a nie wiadomo co. O, kolejny P R L. sześćdziesiąty piąty. No i wychodzą monetki. Jedna za drugą. Dzisiaj chyba rekord pobije. I pewnie, pewnie kolejny grosik. No i nie myliłem się. Tutaj wyszedł grosik. Dosłownie machłem dwa razy i widać, jest monetka na wierzchu. No i niestety dwa grosze. Tutaj wyszło przed chwilą dziesięć groszy, a tutaj już się cieszę, bo <laughs> już patrzyłem, już oglądałem, odłożyłem. Jest sreberko, ale mistrz. Ściągnę rękawice, ale piękna. Moneta co metr. dziesięć groszy, dwa i pół silver grosza i o, tu jest następny grosik. To jest niemożliwe, no ale tutaj znowu jest sygnał. Gdzieś na około dziesięciu centymetrach. Kopię od razu więcej.
Fiku miku. A, no niestety. No i kilka, kilka polmosów dalej. Sygnał osiem trzy i pięćdziesiątka aluminiowa Weimar. Dawno nie było, za cztery dni, ale obrośnięta brzydko. Tragedia. No i tak teraz sobie pomyślałem, że dawno medalika nie było, krzyżyka. No i wyskoczył mi guziolek. Przetarłem go, aż się zabłyszczał. Czyżby był srebrny? Ciężko powiedzieć. No ale ładny guziolek do kolekcji. Jest kolejna monetka. I tym razem prusaczek, mój ulubiony. Fajny stan. Super. Piękny. Musiał bliżej piasku być, głębiej. tysiąc osiemset sześćdziesiąty piąty albo pięćdziesiąty piąty. Nie, sześćdziesiąty piąty. Także fajnie się dzieje. Śmieci wychodzą, ale monetki też. Dzisiaj będzie rekord. Bez kopania. Pod samą powierzchnią. Urzędasek pruski. I z uszkiem. Piękny.
Już się powoli ściemnia. Się ściemnia, to guziczki wychodzą. Gładziutki. Gładziutki, ale z łóżkiem. Myślę jeszcze jedną monetkę. Jedną monetkę trafię i będę kończył na dzisiaj. Teraz jak na złość będą wychodzić wszystkie inne rzeczy. Byle nie monetka. Fajny jakiś mosiężny stary uchwyt. Ciężki. Super. Lecę dalej. No i jest ostatni, ostatni krążek. Jak mówiłem, tak zrobię. Jest monetka. Mówiłem, jeszcze jedna i do domu. To nic, że to współczesny grosz. Także robię fajrant. Cukier mi spadł, nie myślę już. E, dobra, to do podsumowania cisnę do auta. No i podsumowanko dzisiejszych zmagań. Jak widać, trochę śmieci wyszło. E, polmosów, jak z tamtej strony pola robiłem kilka dni temu, e, co wyszło pół mareczki, to trafiłem wtedy dwie czy trzy sztuki, a dzisiaj po tej stronie pola zatrzęsienie. Zatrzęsienie. Dwie łuseczki z Mausera, kawałek żeleźniaka. Podejrzewam, że znajdę resztę jeszcze. Tu kawałek drugiego. Także to. No i monetki. Yy, znaczy monetki. Zacznę od guziczków. Dwa fajne guziczki. Trzeci gładki. Tego nie nagrywałem. O, gładki był. A tu się okazuje, że ma jakieś sygnatury od spodu. Ciekawy guziczek. Wyczyszczę go, zobaczymy. Także cztery fajne guziczki. Yy, trzy sreberka i ten fenolek prusaczek.
Tutaj dwa razy Cesarstwo Niemieckie i pięćdziesiątka Weimar. sześć razy po, siedem razy po groszu, dziesięć groszy, trzy razy po dwa grosze i dwa P R L-ki, kalesoniak. I tutaj jeszcze e, wyszedł jakiś pierścioneczek, chyba cynkowy. Wygląda na kwiatek, na różyczkę. No szkoda, że tak zniszczony. No ale niestety pola orne to mają do siebie, że a, się rozjechali. Strzał dnia z dzisiaj. Piękne dwa i pół silbergrosza. Super, bardzo cieszy. No i to wszystko. Ach. Także pozdrawiam wszystkich. Miłego wieczoru życzę i do następnego wypadu. Myślę pojutrze.